Hulk miażdżyć! Poznajmy potworną zieloną maszynę do zabijania, którą jest Hulk, znany jako Bruce Banner. Genialny naukowiec Bruce Banner badał skutki działania nowej bomby Gamma, gdy na poligonie znalazł się chłopiec. Banner rzucił się na ratunek chłopcu, ale bomba wybuchła. Bruce został napromieniowany, co zmieniło go w olbrzymiego zielonego Hulka. Hulk ostatecznie powrócił do ludzkiej postaci Bruce'a Bannera, ale kiedy wpadał we wściekłość, przekształcał się w jadeitowego olbrzyma, który walczył ze złoczyńcami, bohaterami, a czasem niszczył całe budynki. Jako Hulk jest potężnym przeciwnikiem, który ma prawie 3 metry wzrostu i waży pół tony. A ten imponujący rozmiar idzie w parze z niespotykaną siłą. Wydaje się, że może uczynić wszystko. Wytrzymałość ta dotyczy również jego zielonej skóry, która jest niemal nie do zdarcia. Hulk uwielbia miażdżyć. Ma też kilka popisowych manewrów, takich jak grzmotoklask, który niczym potężny wiatr wysyła złoczyńców w powietrze. Jednym imponującym skokiem może pokonać 5 kilometrów. Chociaż Hulk niechętnie dołączył do drużyny ze względu na swoje nieprzewidywalne moce, nauczył się współpracować z Avengers. Przy bohaterach takich jak Iron Man, Kapitan Ameryka, Czarna Wdowa, Thor, Kapitan Marvel i Czarna Pantera, Hulk zrozumiał, że dobrze jest współdziałać z innymi i kontrolować swój temperament. Z czasem Banner zapanował nad Hulkiem po to, by dzięki sprytowi i mięśniom walczyć ze złoczyńcami i chronić najbliższych najlepiej, jak to potrafi ten gigantyczny zielony gość. Kiedy Avengers potrzebują wielkiego umysłu, zwracają się do Bruce'a Bannera, a kiedy przydadzą się silne mięśnie, zawsze mogą liczyć na Hulka. Zawsze chętnie przenosi góry dla swoich przyjaciół. Dosłownie.